Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Piątek, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No, pora dla mnie jest troszkę późna, bo prawie jedenasta godzina wieczorem, czy tam jedenasta godzina w nocy, najlepiej powiedzieć prawie dwudziesta trzecia. W ostatnich nagraniach yy, mówiłem, że byłem yy, kilka dni temu w Księgarni Watykańskiej, gdzie oprócz tej książeczki, z której już czytałem, Biblia w wydaniu Gianfranco Ravasi, yy, kupiłem jeszcze tą książeczkę, bo zacieka-, zaciekawiło mnie to, co przeczytałem na ostatniej stronie tej książeczki i na samym wstępie, na pierwszej stronie wstępu. Katolicy bardzo dobrze tą książkę znają. Ja wiem, że napis jest w drugą stronę. To jest tak zwany traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Bardzo znany ten traktat. I zobaczmy, co takiego <clears throat> pisze na ostatniej stronie, co zwróciło moją uwagę. Z wielu stosunkowo drobnych dzieł Montforta, traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny stał się w literaturze maryjnej dziełem poniekąd klasycznym. Trudno nie zauważyć, że autor swoją miłość do Maryi pragnie przekazać czytelnikowi w zdaniach prostych, ale pełnych wewnętrznego ognia. Urodzony trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego roku w Bretanii we Francji, ukończył studia teologiczne na paryskiej Sorbonie, by dzięki solidnej wiedzy z tym większą mocą głosić światu prawdę o miejscu i roli Matki Jezusa w zbawczych planach Bożych w życiu Kościoła i każdego chrześcijanina. Wyczerpany, wyczerpany misjonarską pracą zmarł w opinii świętości dwudziestego ósmego kwietnia w tysiąc siedemset szesnastego roku. Papież Pius dwunasty kanonizował go dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Rzymie. Doktryna świętego Ludwika o całkowitym zawierzeniu Maryi Niepokalanej przeżywa w naszych czasach swoisty renesans, zwłaszcza w Polsce. Zawdzięczamy to kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu, który wszystko postawił na Maryję oraz Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu.
I teraz tu na samym początku, na wstępie czytamy tak. Wprowadzenie. Istotne uściślenie dokonane przez naszego autora pozwala umieścić to ważne, jeśli nie najbardziej charakterystyczne dzieło w ramach, jakie on sam nakreślił. Pisze bowiem Montfort: wziąłem pióro do ręki, aby spisać na papierze to, czego owocnie nauczyłem, czego owocnie nauczałem publicznie, a zwłaszcza podczas misji, jakie prowadziłem przez wiele lat. I właśnie to zwróciło moją uwagę, bo ponieważ, jeśli tak mogę powiedzieć, poznałem Alberta, mieszkającego Polaka w Chicago, misjonarza, który właśnie w swoich nagraniach dużo, dużo mówi na temat kultu maryjnego. Więc właśnie to zwróciło moją uwagę, że ten cały Montfort też był misjonarzem. Więc cecha wspólna tych misjonarzy, nasuwa mi się taka myśl, że po prostu ci misjonarze, oni są specjalnie szkoleni do szerzenia kultu maryjnego. No i ja właśnie będę chciał sobie ten traktat przeczytać, żeby zobaczyć, być może uda mi się zrozumieć, co tych ludzi tak potrafi omamić, co tych ludzi tak omamiło, co to za nauka, która potrafi ludzi tak omamić, właśnie jeśli chodzi o tak zwany kult maryjny. Z pewnością zrobię po przeczytaniu tego traktatu nagranie, bo z pewnością pozaznaczam sobie tutaj tym ewidencjatorem herezję, bo z pewnością będzie ich pełno. I oczywiście z pewnością będzie dużo rzeczy, których no oczywiście <laughs> w Biblii nie będę mógł znaleźć potwierdzenia, ale z pewnością w jakichś tam może innych źródłach watykańskich, no może, może tak. Z pewnością w katechizmie Kościoła katolickiego będzie można znaleźć jakieś argumenty uzasadniające ten kult maryjny. Tak jak powiedziałem, krótkie nagranie. Uwagę moją zwróciło to, że był to misjonarz. Widzę, że cecha misjonarzy wspólna jest taka, żeby właśnie szerzyć i głosić właśnie naukę, czyli inaczej mówiąc kult maryjny. Dlatego będę starał się zrozumieć, Co tak omamiło Alberta i co tak omamiło, co ta nauka tak naprawdę w sobie zawiera, że potrafi omamić ludzi do tego stopnia, żeby no niestety oddawać kult, czcić, oddawać cześć tak zwanej Maryi. Cześć, która należy się tylko Bogu. Czemu to właśnie, szczególnie u nas w kraju, w Polsce, ten kult najbardziej się tak zakorzenił i najbardziej tak rozkwitł, można by powiedzieć, prawda? Dobrze. No, ja w tym nagraniu dziękuję za Waszą uwagę.